Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu, Jakubowi Urbanowi, Jackowi Ciesielskiemu, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Pucowi, Dzierży Mordzie, Aleksandrze Sobel, Foce na Haju, Marii Greenland, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K1, Łukaszowi Kalisiowi, Krnombrnemu, Gracy, Tomaszowi Cechowskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo mocno. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Dzień dobry. Popkulturowe newsy, odcinek trzeci. Szczerze mówiąc, kiedy wprowadzałem ten format, spodziewałem się, że będzie się pojawiał trochę rzadziej. A tutaj wydaje mi się, że średnia po tych trzech odcinkach, no wiadomo, że wyciąganie też średniej po trzech odcinkach to jest nie najlepszy pomysł. Ale jednak to jest chyba tak właśnie średnio jeden film co 5 dni. Zastanawiam się, czy nie zrobić tak, że po prostu wydzielę jeden dzień w tygodniu na format newsowy. Tylko że to jest już pewnego rodzaju zobowiązywanie się do regularności, z czym miałem problem. Także jeszcze to przemyślę. Jeżeli ktoś nie wie, to ostatni raz powtórzę, co to jest za format. Na wypadek, gdyby ktoś nie widział żadnego z poprzednich dwóch filmów, jest to format newsowy, gdzie zbieram newsy, plotki, przecieki, trailery, zapowiedzi, ogłoszenia z ostatnich kilku, kilkunastu dni, które mnie zainteresowały i wam tutaj prezentuję. Nie są to tylko newsy poświęcone książkom, ale również szeroko pojętej fantastyce, filmom, serialom, grom, komiksom, nie wiem, mangom, anime, tego typu rzeczom. Po prostu tym, co mnie <laughs> interesuje. Także co? Także myślę, że możemy sobie przejść od razu do konkretów i pierwszym konkretem będzie to, że Wiedźmin i Andrzej Sapkowski znowu są na szczycie. A zapytacie, ale na jakim szczycie, kolego serdeczny? Jeżeli się nie mylę, 5 lipca przyznano tegoroczne nagrody fandomu polskiego imienia Janusza Andrzeja Zajdla, popularne Zajdle, czyli najbardziej prestiżową polską nagrodę, jeżeli chodzi o literaturę fantastyczną. Przyznano ją w tych dwóch kategoriach co zawsze, czyli najlepsze opowiadanie i najlepsza powieść. Jeżeli chodzi o opowiadanie, to nie będę się jakoś bardzo rozgadywał, bo też na moim kanale jest osobny film, gdzie robię ranking czterech nominowanych tekstów. Tekstem, który w tym roku wygrał, było opowiadanie pani Aleksandry Janusz, czyli Dlaczego nie ma klanu Kruka. Jeżeli ktoś jest zainteresowany moją opinią odnośnie tych czterech tekstów, to jak mówię, jest film osobny. Natomiast zaznaczę tylko, że to opowiadanie to nie był mój faworyt. Aczkolwiek też zaznaczyłbym, że moim zdaniem poziom opowiadań w tym roku jest wyższy niż poziom opowiadań w roku poprzednim.
Natomiast najważniejsze tutaj jest skupienie się na nagrodzie dla najlepszej powieści, ponieważ nagrodę tę zdobył Andrzej Sapkowski, potężny Andrew, za kolejny tom wiedźmiński, który ukazał się w zeszłym roku. Z tego co kojarzę, w ogóle zapowiedź tej książki pojawiła się jakieś 2-3 tygodnie przed premierą, co jest ewenementem, jeżeli chodzi o rynek książki. I tą książką, tą powieścią była oczywiście dość krótka powieść, czyli Rozdroże Kruków. Chronologicznie w ogóle pierwszy tom Wiedźmina, jeżeli patrzymy na chronologię wydarzeń. Moja opinia od tego chyba grudnia, kiedy skończyłem tę książkę, nie zmieniła się specjalnie. Ciągle uważam, że jest to książka po prostu przyzwoita. Nie jest to dla mnie żaden zachwyt. Uważam, że to jest okej książka, że Andrzej Sapkowski nie zardzewiał, ciągle czyta się go przyjemnie, ale to nie jest dla mnie żaden zachwyt. I pewnie jest to jakiegoś rodzaju odcinanie kuponów, ale jest to takie solidne odcinanie kuponów. To znaczy, to jest przyjemna książka. To jest niezła rozrywka. Równocześnie nie jest taka książka, która we mnie jako w czytelniku wywołały takie uczucie, takie myślenie, że Jezus Maria, Panie Andrzeju, gdzie pan był przez te kilkanaście lat? Czemu pan nie pisze częściej? No nie no, to nie jest już dla mnie to. I nie wiem, czy to jest kwestia całego Wiedźmina, czy to jest kwestia tej książki. Jeżeli powstanie nowa książka, to pewnie też ją przeczytam, ale nie będzie to już jakieś wyczekiwanie. Też wydaje mi się, że gdybym miał robić ranking wszystkich książek o Wiedźminie, to to byłaby książka, która byłaby bliżej końca niż początku. Jak mówię, po prostu solidna, solidna powieść. Nie wiem, czy powinna wygrać, bo też jest to jedyna książka spośród 6 nominowanych, jaką skończyłem. Pozostałe nominowane powieści to była Mgła Anny Brzezińskiej, to była książka Wszystkie drogi prowadzą Łukasza Kucharczyka, to była Czeluść Anny Kańtoch, to był Wściek Magdaleny Salik, a także Dzieci jednej pajęczycy Olgi Niziołek. Pojawia się tutaj oczywiście możliwy argument o jakimś tam, wiecie, głosowaniu z nostalgii, ale technicznie to nie zawsze działało, bo kiedy wyszedł Sezon Burz, który moim zdaniem jest gorszy niż Rozdroże Kruków, no to nie była książka, która wygrała. Ona była w tej ścisłej czołówce nominowanych pozycji, ale nie wygrała. Natomiast tym razem Andrzej Sapkowski wygrał, jest, prawda, znowu na szczycie, jeżeli chodzi o Zajdla i jest to jego pierwsze zwycięstwo od ponad 20 lat. Ostatni Zajdel pana Andrzeja to był rok 2002 i wygrał go za pierwszy tom trylogii husyckiej, czyli za Narrenturm. To zwycięstwo sprawia również, jeżeli dobrze policzyłem, jeżeli nie, to bardzo przepraszam, ale wydaje mi się, że dobrze policzyłem. Sprawia to, że Andrzej Sapkowski jest teraz na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o zwycięstwa, jeżeli chodzi o wygrane nagrody Zajdla. Co prawda jest na pierwszym miejscu ex aequo, ale jednak ma 6 statuetek i również 6 mają Jacek Dukaj, a także Robert Wegner. Także piękna sprawa. Zakładam, że faworytem, jeżeli chodzi o prowadzenie solowe, jest jednak ciągle Robert Wegner, jeżeli faktycznie coś napisze jeszcze, bo ta przerwa od ostatniego tomu to jest już 7 lat.
Ale nie chcę się już w to wchodzić. Natomiast Jacek Dukaj nie pisze już tak dużo i Andrzej Sapkowski też nie pisze już tak dużo. Dobrze, to był news pierwszy. News drugi to jest to, że 2 tygodnie temu pojawił się na kanale YouTube'owym Apple'a teaser zapowiadający serial Neuromancer. Teaser, który pokazuje nam po prostu wnętrze baru. No i po prostu mamy takie ogłoszenie, że serial ten powstaje. My wiedzieliśmy, że już to powstaje. Nie widzimy dużo na tym teaserku i pewnie nie jest to taka zapowiedź, która bardzo interesuje, nie wiem, wielu czytelników. Natomiast mnie interesuje. Ja Neuromancera uwielbiam, uwielbiam w ogóle trylogię ciągu. To jest absolutnie kapitalny cyberpunk. Chyba poczyniłem jakieś takie porównanie, z którego ciągle się trzymam, że moim zdaniem dla literatury cyberpunkowej trylogia ciągu jest tym, czym dla epic fantasy jest Władca Pierścieni. Uważam, że to jest ta skala. Zobaczymy, prawdopodobnie pierwszy sezon to będzie jedynie pierwsza książka. Kolejna to jest Graph Zero, tom trzeci to jest Mona Lisa Turbo, albo w oryginale Mona Lisa Overdrive. Zakładam, że jeżeli pierwszy serial będzie popularny, pierwszy sezon, to pewnie wrócą z kolejnymi. Równocześnie to są osobne historie. One tam delikatnie do siebie nawiązują, ale można je traktować jako zamkniętą całość. Czekam, liczę, że nie zepsują mi trylogii ciągu, bo dla mnie takie teksty, które sprawiły, że bardzo polubiłem Cyberpunk, to była definitywnie trylogia ciągu, to był pierwszy Deus Ex, to była Akira, to było Ghost in the Shell, no i pierwszy Blade Runner. To jest taka moja, powiedziałbym, moja topka. Pokazano również zdjęcie, to na sucho brzmi dziwnie, naszego nowego Harry'ego Pottera. Przypominam, nowym Harry Potterem, aktorem, który się wcieli w postać Harry'ego Pottera, jest Dominic McLaughlin i wygląda on, no wygląda jak Harry Potter na tym zdjęciu. Powiedziałbym nawet więcej, gdyby ktoś pogorszył jakość tego zdjęcia i jakoś tak wystylizował je na wczesne lata 2000 i powiedział, że to jest Daniel Radcliffe, tylko takie zdjęcie akurat wyszło, to nie wiem, czy bym nie uwierzył. Wygląda bardzo podobnie. Powtórzę to, co mówiłem, kiedy pokazano zdjęcia trzech aktorów, którzy się wcielą w Harry'ego, Rona i Hermionę. Mam nadzieję, że te dzieciaki mają zapewnioną opiekę psychologiczną, że ich rodzice są ogarnięci, bo jeżeli coś w ramach tych seriali, tego serialu powstanie, a co się nie spodoba fanom, no to te dzieciaki oberwą. Mam nadzieję, że ludzie wokół nich są przygotowani i będą czuwać nad tym, żeby oni jakieś sobie traumy nie wyrobili. Równocześnie to, jak bardzo podobny moim zdaniem jest Dominic McLaughlin w tym anturażu, prawda, w tym ubraniu do Radcliffe'a, sprawiło, że zacząłem myśleć. To znaczy, Zastanawiam się w ogólnym rozrachunku, czym ma być ten serial. To znaczy, wiadomo, że fani nie lubią zmian. Nie tylko Harry'ego Pottera, ale generalnie fani jakichś tekstów nie lubią, kiedy coś im się zmienia. Ja nie jestem aż tak bardzo konserwatywny. Uważam, że jeżeli ktoś ma dobry pomysł na jakąś zmianę, to pewnie, czemu nie? W sensie, wiecie, to co kochamy książkowo, czy jeżeli chodzi o jakiekolwiek inne medium, to raczej rzadko jest idealne. Zwykle ma to pewne problemy. Przykładem dobrej zmiany, takiej, to jest już pewnego rodzaju pójście w skrajność, ale to jest pewna scena 100. Możecie sobie wygooglować. Nie będę o tym tutaj mówił, żeby mi YouTube nie zdemonetyzował tego filmu. W książce to, pod koniec książki jest taka scena w kanałach, która jest absolutnie obrzydliwa i obraźliwa i do tej pory wszystkie adaptacje, serial i filmy wyrzuciły ten element. I bardzo słusznie. Więc to nie jest tak, że nie można zmieniać albo usuwać rzeczy, które nie działają w ramach jakiegoś tekstu kultury. Ja z tym nie mam problemu oczywiście. Na przykład moim zdaniem dużym problemem Wiedźmina jest to, że te wszystkie zmiany, mówię o serialowym Wiedźminie na Netflixie, te wszystkie zmiany, które są wprowadzone, są totalnie bezsensowne. Znaczy one wydają się być totalnie losowe i niespójne i do niczego nie prowadzić. Same w sobie nie są złe, tylko po prostu są bezsensowne. Zacząłem się zastanawiać, czym ma być ten serial. To znaczy, jakby nie było, od końca tej filmowej sagi no nie minęło tak dużo czasu. Insygnie Śmierci 2, Insygnia Śmierci część druga, to jest film, który się ukazał w roku 2011. No minęło 14 lat, powiedzmy. Nie jest to, wiecie, bardzo krótki czas, ale to też nie jest czas bardzo długi. To jest jednak taka seria, która ciągle jest bardzo na świeżo w pamięci wielu. I ciągle, wiecie, wiele osób czuje nostalgię w stosunku do Harry'ego Pottera i być może po części to jest ten ruch, to znaczy oczywiście bazując na tej nostalgii, no tutaj zaróbmy coś, prawda, jeszcze. Ale z takiego punktu widzenia kreatywnego, faktycznie artystycznego, ja nie widzę do końca sensu, jeżeli chodzi o ten serial. No bo wiadomo, że fani nie lubią zmian, więc jeżeli ten serial będzie próbował coś zmieniać względem książki, dodawać jakieś nowe elementy, to zakładam, że większość tych zmian się nie spodoba. Oczywiście taką największą zmianą było to, że teraz Snape jest czarnoskóry. Szczerze mówiąc, nie czuję jakichś wielkich emocji względem tego. Bo oprócz tego może, że będzie mnie bawiło to, że Harry może wyjść na rasistę, bo nie będzie uważał za podejrzanego i wrednego chyba na razie jedynego czarnoskórego nauczyciela w Hogwarcie. Uważam, że to może być całkiem <laughs> zabawne. Ale na przykład pojawiły się liczne głosy, że Hermiona ma złą karnację. Co akurat uważam totalnie jest nieistotne. I polecam zobaczyć sobie fragment, który chyba jest gdzieś dostępny w sieci, z castingu, czy jakiegoś przesłuchania właśnie tej aktorki, która będzie grała Hermiona. Ona jest idealna. Ona ma tak idealny głos, tak idealną manierę. Ona brzmi, no właśnie, znowu bardzo podobnie do Emmy Watson. Bardzo podobnie się wypowiada.
Więc jeżeli będą próbowali coś zmieniać, to to się pewnie spotka z negatywnym przyjęciem oglądających. A jeżeli będą próbowali pozostać wierni książkom, wierni tej pierwotnej adaptacji, to po cholerę to powstaje w ogóle. W sensie dostaniemy drugi raz to samo, tylko że z lepszymi efektami specjalnymi i tyle? No nie wiem, ja to obejrzę, jestem ciekaw, ale ten serial, nie wiem, czy jest sens, żeby to powstawało tak kreatywnie. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to jest to, że oczywiście te późniejsze filmy, mniej więcej od czwartej części, ciągle miały bardzo podobną długość, mimo tego, że książki robiły się coraz dłuższe, więc pewne elementy były wyrzucane, wycinane, więc okej, w ramach tych późniejszych sezonów widzę sens w robieniu serialu, ale no, te pierwsze trzy, no tutaj akurat nie do końca. Więc to jest ciekawa kwestia. Jeżeli się również nie mylę, to ostatnie doniesienia mówią, że serial ten nie zadebiutuje w przyszłym roku. Ponoć plany są takie, żeby ukazał się on na początku roku 2027, więc jesteśmy mniej więcej półtora roku od potencjalnej premiery. Znaczy premiera wiadomo, że będzie prędzej czy później, tylko że skoro zdjęcia się już zaczęły de facto, tylko że nie wiadomo, czy będzie 26, czy jednak początek 27, to jeszcze się zobaczy. Warto powiedzieć, że w dniu, kiedy nagrywam te newsy, pojawiło się też drugie zdjęcie, w sensie drugiej postaci, czyli Hagrida. No i ewidentnie widać, że jeżeli chodzi o design, nie próbują kombinować, co tylko wzmacnia moje obawy, że to będzie po prostu próba zrobienia tego samego. No ale zobaczymy. Jeżeli również są tutaj jacyś fani Philipa Pullmana i Mrocznych Materii, no to dość duże ogłoszenie. To znaczy została zapowiedziana trzecia, może trochę inaczej, może pewną podbudowę zrobię. Mroczne Materie to jest trylogia dość znana, powstał film adaptujący pierwszą książkę, powstał serial. I to jest trylogia, która składa się z książek Zorza Północna, Delikatny Nóż i Bursztynowa Luneta. I to jest pierwsza trylogia. Natomiast Philip Pullman zaczął również drugą serię. Pierwszy tom, który się nazywa, ja pewnie zbeszczę tę nazwę, bo to chyba jest po francusku, La Belle Sauvage. To jest książka, która wyszła w 2017 roku. Tom drugi, czyli The Secret Commonwealth, 2019. I tom trzeci, no tutaj była dość duża cisza. To znaczy nawet Mac, wydaje mi się, przez pewien czas porzucił jakiejś takiej chęci, żeby wznawiać te książki, bo druga seria jest niekończona, która jest kontynuacją pierwszej. Ale dostaliśmy w końcu już zapowiedź. Co prawda ona się pojawiła pod koniec kwietnia, ale ja mówię o niej teraz. W tym roku ukaże się trzeci i ostatni tom zarówno tej drugiej serii, jak i chyba w ogóle tego w ramach tego uniwersum. Książka ta będzie nosiła tytuł The Rose Field, czyli no nie wiem, Pole Róż. I książka ta ma ukazać się za granicą 23 października tego roku. Więc jeżeli ktoś jest fanem tego uniwersum, no to za Mniej więcej 3 miesiące za granicą ukaże się ta książka. Zobaczymy, jak to będzie w Polsce. Tutaj trzeba pytać wydawnictwa MAG, jakie oni mają plany. Aczkolwiek, <laughs> jakie oni mają plany, to jest jedno, a co robią, to jest już rzecz zupełnie, zupełnie osobna. W kontekście zapowiedzi książkowych, coś, co mnie totalnie nie interesuje, natomiast warto byłoby o tym tutaj powiedzieć. Sarah J. Maas podzieliła się na swoim Instagramie informacją, która dotyczy nowej części Dworów. Już szóstej głównej powieści, bo tam... Nie, przepraszam, piątej głównej powieści, bo tam jest chyba jeszcze nowelka. Nie jestem specjalistą, jeżeli się pomylę, przepraszam. Natomiast tutaj chciałbym ostudzić zapał fanów, którzy już mówią, że no, książka skończona, zaraz będzie dostępna, bo widziałem takie opinie. Nie, autorka napisała, że skończyła pierwszy draft powieści, czyli tę pierwszą wersję. Pewnie tych draftów będzie jeszcze przynajmniej kilka. Będzie, wiecie, przesyłanie tego tekstu między redaktorem a autorką. No myślę, że gdzieś w przyszłym roku fani tę książkę dostaną. Jak mówię, mnie to nie interesuje kompletnie, może kogoś tak. News kolejny. To jest to, że to w ogóle też nie jest świeża rzecz. Ja o tym miałem powiedzieć chyba w poprzednim filmie, ale mi jakoś tak wypadło z głowy. Ale jesteśmy już coraz bliżej wielkiego powrotu, jeżeli chodzi o amerykańską telewizję. To znaczy po 15 latach przerwy powraca serial King of the Hill. Jeżeli się nie mylę, polski tytuł był jakiś taki absurdalny. Bobby kontra Wapniak? Wapniaki chyba. Bobby kontra Wapniaki, no. I to jest amerykański serial animowany, stworzony przez faceta, który jest odpowiedzialny za Beavisa i Buttheada. Pewnie kojarzycie Beavisa i Buttheada. I stworzony do spółki w spółce razem z panem, który był scenarzystą Simpsonów przez tam wiele lat. I to jest amerykański serial animowany, który wychodził od 97 do 2010 albo 9. No i jakoś tak po prostu się skończył, no nie? I nagle mamy wielki powrót, pojawi się kolejny sezon. Ja nigdy nie oglądałem dużo tych odcinków, obejrzałem chyba z 15 łącznie i uważam, że to jest naprawdę dobry serial. To znaczy to jest, uważam, bardzo celna satyra, <laughs> bo to jest serial kierowany dla dorosłych, ale on nie jest, prawie w ogóle nie jest wulgarny, co jest bardzo rzadkie. Jak sobie myślicie o tych sitcomach, czy tych amerykańskich serialach animowanych, które są skierowane do dorosłych, typu South Park, typu Family Guy, typu, no nie wiem, Archie przyszedł do głowy, ale no powiedzmy, że Archie trochę inna rzecz. To one są wulgarne. Ten serial nie jest aż tak wulgarny. I opowiada historię takiej dość zwyczajnej rodziny <laughs> teksańskiej. Ojciec, taki dość mocno konserwatywny chłop, świetna postać swoją drogą, syn, i żona, no i codzienne życie, relacje z sąsiadami, jakieś różne historie. I jest to serial, uważam, momentami świetny. Jest bardzo zabawny, przynajmniej te odcinki, które widziałem. To jest taki dość subtelny humor. Dla niektórych może będzie trochę za bardzo cringe'owy, ale jest celny. Uważam, że to jest dobry serial, przynajmniej bazując na tym niewielkim wycinku, który widziałem, bo też odcinków było chyba ponad 200. I możesz sobie nadrobić jeszcze jakieś odcinki. Nie wiem, czy będę oglądał ten nowy serial, ten nowy sezon. Tym niemniej King of the Hill. Myślę, że w Polsce mniej znany serial, a równocześnie uważam, że jak najbardziej warty uwagi. Premiera to ma być 4 sierpnia. W ostatnich tygodniach zrobiło się również głośno w związku z inicjatywą Stop Killing Games. To dość duża rzecz, nawet z tego co kojarzę, pewni politycy zaczęli o tym mówić. Stop Killing Games to jest inicjatywa. Nie chciałbym też czegoś przekręcić, bo to jest jednak dość istotny temat i ja bym tutaj nie chciał jakiegoś rzeczowego błędu popełnić. Więc jeżeli ktoś wie lepiej i wychwyci jakiś błąd, to bardzo proszę o komentarz. Generalnie pojawia się petycja, ona zebrała ponad 1 milion podpisów i została chyba skierowana obecnie do Parlamentu Europejskiego. W każdym razie, z tego <laughs> co ja kojarzę, początki tego ruchu są powiązane z grą The Crew. To jest oczywiście gra wyścigowa stworzona przez Ubisoft. Oczywiście, że to musi być Ubisoft. Jak jest jakaś afera, to ona musi być od Ubisoftu. I The Crew to jest gra, która w roku 2024 przestała być wspierana przez Ubisoft. Co za tym idzie, znaczy oni wyłączyli serwery, a to jest gra, która wymaga połączenia z serwerami, więc de facto nie da się w nią grać po prostu. I też wydaje mi się, że od pewnego czasu czuć trochę taką próbę forsowania narracji, że gry, które my kupujemy, to nie są produkty, to są usługi. Więc pojawia się ta inicjatywa, której celem, jeżeli się nie mylę, jest to, żeby przyszłe gry, twórcy tworząc przyszłe gry, udostępnili graczom, stworzyli dla graczy odpowiednie narzędzia, żeby po zakończeniu oficjalnego wspierania danego tytułu nie wyłączyć po prostu tej gry, żeby, wiecie, ona była niegrywalna, mimo że gracz ją kupił te x lat temu, tylko żeby gracze mogli, korzystając z tych narzędzi, sami tę grę wspierać. Oczywiście ten koncept, znaczy jestem za, no bo jakby dla mnie abstrakcyjnym w ogóle konceptem jest to, że ty możesz sobie kupić grę i ona po paru latach, nie wiem, będzie niegrywalna, mimo że ty pieniądze za nią zapłaciłeś. To jest tak, jakbyś kupił książkę, przeczytał ją, nie wiem, dwa razy na przykład, miał ją 5 lat na półce i nagle po paru latach przychodzi ci gościu z wydawnictwa, bierze tę książkę i mówi, że nie możesz jej czytać, że zakończyło się jej wspieranie. Koncept absurdalny, więc inicjatywa jak najbardziej na plus. Mam nadzieję, że niczego nie pokręciłem. Jeżeli tak, to jak mówię, w komentarzach czujcie się <laughs> wolni do tego, żeby mnie poprawić, bo jednak rzetelne informacje w tym wszystkim powinny być najbardziej istotne. Pogadajmy sobie również o trzeciej części Diuny. Dostaliśmy oficjalny tytuł, znaczy wiemy, jak ten film się będzie nazywał. Nie będzie to Mesjasz Diuny, jak część osób spekulowała.
Film ten będzie się nazywał po prostu Diuna, część trzecia. Co jest moim <laughs> zdaniem bardzo dobrym ruchem. To znaczy, Mesjasz Diuny brzmi fajnie, no nie? Ale po pierwsze to jest taki tytuł, który bardzo wyraźnie wskazuje na powiązanie tego filmu z pierwszą i drugą częścią, a to wydaje mi się, jeżeli chodzi o marketing, jest istotne. I ludzie, którzy nie znają książek, będą czuli, że po prostu oglądają trzecią część tej wielkiej historii. De facto tak jest, no nie? Tym bardziej, że to jest ten film, gdzie w dużym stopniu ten główny story arc Paula Atreides się kończy. Ta książka znaczy, Mesjasz Diuny. Jeżeli chodzi o reżyserię, ponownie to jest film, który wyreżyseruje Denis Villeneuve. Produkcja filmu się już rozpoczęła, z tego co czytałem, na Węgrzech. Czekam bardzo mocno, dwie pierwsze części były świetne. To będzie chyba ostatnia część, którą wyreżyseruje Villeneuve. Równocześnie zakładam, że jeżeli ten film będzie kolejnym ogromnym sukcesem, a pewnie będzie, to nie zdziwię się, jeżeli Warner to jest, prawda? Jeżeli Warner będzie chciał kolejne książki adaptować. Następne są, przypominam, Dzieci Diuny i przypomnę również, że premiera Diuny, część trzecia, jest wstępnie ustalona na 18 grudnia roku 2026. Równocześnie 15 lipca dostaliśmy oficjalne nominacje do Emmy. Wydaje mi się, że przytaczanie konkretnych aktorów, czy konkretnych filmów, czy seriali jest raczej bezsensowne. Natomiast mówię o tym, jeżeli ktoś po prostu byłby zainteresowany. To już te nominacje są do znalezienia, można sobie spokojnie przeczytać, kto, gdzie i za co jest nominowany, bądź też nie. Być może pamiętacie również, że w poprzednim odcinku mówiłem o filmowym Street Fighterze i mówiłem o niektórych dziwnych castingach, na przykład Roman Reigns ma ponoć grać Akumę. No, dostaliśmy prawdopodobnie kolejnego aktora. To nie jest nazwisko, które mnie grzeje. Jest to hinduski aktor. Nie wiem, czy jest sens czytać nazwisko, bo na pewno to źle zrobię. Vidyut Jamwal. I skoro jest to hinduski aktor, to pewnie domyślacie się, że będzie grał Dhalsima. Dhalsim to jest postać, która, jeżeli ktoś nie grał, charakteryzuje się tym, że jego ciało się rozciąga. Jest trochę tak taki, wiecie, Mr. Fantastic z Fantastycznej Czwórki. Plus jeszcze tam fireballami zionie. To, co jest zaskakujące dla mnie dość, to jest to, że ten aktor wygląda dość młodo. W sensie nie jest jakiś bardzo młody. Nie jest też stary, ma 44 lata. Ale no Dhalsim to jest już taki, no, że tak, no, nazwę to wprost, stary dziad trochę. No ale w sumie umówmy się, makijaż pewnie dużo zrobi. Kiedyś w ogóle widziałem jakiś taki Film makijażystki profesjonalnej, która mówiła tylko o takich elementach, które musi mieć twarz aktora do jakiejś roli, których się nie da zrobić makijażem. Nie pamiętam, co to były za elementy, ale od tego momentu jakoś tak bardziej chyba luźno patrzę na castingi w kontekście wyglądu, no bo jednak ci ludzie są od tego, żeby wygląd dostosować. W każdym razie ponoć Dhalsima już znamy. Pojawiła się również, czy to jest do końca plotka, to był chyba przeciek, dotyczący castingu, co prawda castingu ostatniego sezonu Wiedźmina. Teraz będzie czwarty, który jest jeszcze chyba nie ogłoszony konkretnie, to znaczy nie wiemy, kiedy wyjdzie. Natomiast ponoć znamy aktorkę, która ma się wcielić w ostatnim sezonie w Shani. I to ma być pani Emily Jo, czy Emily Jo Young. No, może. Jak mówię, nazwisko nic mi nie mówi specjalnie. Natomiast taką informację podał serwis Redanian Intelligence. Ciekawa sprawa. Natomiast, żebym obejrzał sezon piąty, musiałbym dokończyć trzeci i jeszcze obejrzeć czwarty, który wyjdzie. Nie wiem, czy mi się chce trochę. Może kiedyś, jak będzie mi się nudziło. Ale na razie mi się nie nudzi na tyle, żebym nadrabiał Wiedźmina serialowego. No i zakończę ten film wynikami box office. Konkretniej dwoma filmami, które mnie interesują. Po pierwsze, Park Jurajski. Przewidziałem dobrze, że to będzie film, który zarobi swoje. Budżet Parku Jurajskiego to było 180 milionów dolarów. Na chwilę obecną zarobił on już po mniej więcej 2 tygodniach ponad pół miliarda. 537 milionów. Czy to będzie miliard? Wydaje mi się, że nie. Tym bardziej, że jak mówię, Nowy Park Jurajski to nie jest film, który jest oceniany jakoś bardzo dobrze. Na polskim serwisie Filmweb to jest film, który ma średnią ocen 5,6 na 10. To nie jest dobra średnia. Natomiast myślę, że około 800 milionów zarobi przynajmniej. I drugi film, który interesuje mnie dużo bardziej, bo pewnie się na niego wybiorę jakoś w najbliższym czasie, to jest Superman od Jamesa Gunna. Tutaj opinie są pozytywne raczej, jeżeli chodzi o sam film. I umówmy się, to jest też poniekąd trudny czas, jeżeli chodzi o premierę, no bo właśnie pojawia się Superman, ale od pewnego czasu grają Park Jurajski. Natomiast wychodzi na to, że jest nieźle. Superman w tydzień zarobił 233 mniej więcej miliony dolarów przy budżecie 225 milionów. To nie znaczy, że film wyszedł na zero, bo jeżeli się nie mylę, budżety filmowe nie uwzględniają kosztów marketingu, reklamy, plakatów, więc jeszcze trochę <laughs> milionów jest do odrobienia, ale to jest dobry start. Więc wydaje się, że prawdopodobnie filmowe uniwersum DC jest bezpieczne, przynajmniej na razie. Jeżeli ktoś nie wie, no to kolejnym filmem, który dostaniemy, ta pierwsza część Pierwszy akt chyba, pierwszy rozdział tego nowego uniwersum DC ma się składać z 6 filmów. Kolejny film pojawi się mniej więcej za rok, chyba w czerwcu przyszłego roku i to będzie Supergirl. Dużo mocniej jednak czekam na Clayface'a, bo to chyba ma być horror. I to brzmi fajnie. W końcu film superbohaterski, który jest horrorem. A jeżeli dostaniemy Swamp Thing, który chyba też ma w te nuty celować, to to w ogóle będę zachwycony. Jeżeli ten Swamp Thing byłby bazowany na komiksie Alana Moore'a, Jezus Maria, tak bym się cieszył. No, także co? Jeżeli chodzi o ten film, to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam gorąco i do następnego. Cześć.